Założyłam na siebie coś cieplejszego. Krzysiek już z dzieciakami poszedł. Zobaczymy, co tam się dzieje, także chodźcie, idziemy na disco pod gwiazdami. Dopiero wszystko się tutaj, widzę, rozkręca. Muzyczka jest, wszystko tak, jak powinno być. Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witamy Was. Godzina 8:30. Jest pięknie. Zaraz idziemy na śniadanko. Wow, dzieci nawet długo pospały, ale też wczoraj długo posiedziały, także super. No i słoneczko nas przywitało z rana. Ja zrobiłam kawkę, patrzcie, co ze sobą zabrałam. Oczywiście zabrałam ze sobą suplementy, wzięłam hydrodren, wzięłam garcinię, bo się z nimi nie rozstaję, kurkumę i piperynę i imbir zostawiłam w domu. Mówię, hydrodren to must have, bez niego się nie ruszam. To też jest fajny bardzo suplement. I wzięłam jeszcze D3 i mega omega. Tutaj mamy po prostu i D3, słuchajcie, i K2. Także pamiętajcie, że jeżeli chodzi o Noble Health, to macie minus 20%, zostawiam wam kodzik na dole. Tam znajdziecie też tą super relaksacyjną herbatkę na dobry sen, także zajrzyjcie. I też kremy z kolagenem i ja ten krem również zabrałam ze sobą. Powiem wam, że ja bardzo zawsze lubię, jak mamy posprzątane, jak jest czyściutko w pokoju, ale z dziećmi to już jest wyzwanie. Jak jeździmy same z mamą, czy gdzieś z Krzyśkiem, to mamy porządek, ale z dzieciaczkami to już jest wyzwanie, żeby ten porządek był. Patrzcie, jaki wczoraj Nel wygrała fajny plecak. Leoś piłkę, a Nel taki fajny plecaczek w maszynach wygrała. Także no super, o, a to Leosia piła. Wiecie, o, coś takiego. Super. <laughs> I zobaczcie, jedna dziewczynka już gotowa. Takie ubranko dzisiaj sobie wybrała. Mamy koszulkę Jurassic Park i tą różową spódniczkę, co wam pokazywałam. Ona taka jest dość duża. <laughs> Tak, gotowa jesteś?
Chłopaki zaraz przyjdą. My, kochani, powoli się rozkładamy. Cześć, tata.
Hej, hej.
Tata w słoneczku?
Tak, bo ja
Troszkę w słoneczku. Zobaczcie, śniadanko dzisiaj jemy z takim pięknym widokiem na zewnątrz.
na pół.
Także idę najpierw włożyć jedzonko Leosiowi. W sumie on tutaj ma kanapkę zje z twarogiem i jajka. Zjadł już płatki z mlekiem, mają jogurty. Także idę teraz coś przyniosę jeszcze Nelci i potem jeszcze idę z Leosiem po kolejne jego jedzonko, bo Leoś ma bardzo taki specyficzny gust, jeżeli chodzi o jedzenie. Na przykład je...
Proszę, je jajko, a nie je żółtek, widzicie?
No właśnie.
No i tak ma, proszę bardzo.
Tak. I teraz idziemy Nelci, tak? Przyniesiemy. Super. Smacznego. Na zdrówko. Na zdrówko. Idziemy z Leosiem po dokładkę płatków. Gdzie są płatki twoje? Tutaj. Dobra. No dobra, jeszcze mamy racuchy tutaj dla wszystkich i co? I arbuza. <laughs> I powolutku. Ta sama rozrywka co wczoraj. <laughs> I gdzie możemy być? Słuchajcie, plac zabaw wygrał na razie z wodą, dlatego że chcemy się przejść tutaj brzegiem jeziora. Tu jest też taka fajna restauracja Marina z widokiem na jezioro. Dosłownie tutaj, jak zejdziemy na dół. I też jest kąpielisko. Tutaj nam pani powiedziała, że jest bardzo fajne kąpielisko. Miejsce też kąpieli dla dzieci. Dzisiaj pięknie, słonecznie, także myślę, że na kąpiel, nie wiem, czy się zdecydujemy, ale na pewno przejdziemy się tutaj brzegiem jeziora, pomoczymy nóżki. Ale słuchajcie, po śniadaniu najważniejsze są ślizgawki, zjeżdżalnie, także co, dzieciaki trochę poszaleją i idziemy na spacer nad jeziorko. Śniadanko było pyszne, brzuchy pełne, także możemy relaksować i wakacjować dalej. No i mamy powtórkę z rozrywki. Ulubiony placyk Leo. <laughs> No i hop, jesteśmy już na dole. Zobaczcie, idziemy na kąpielisko. Tu jest marina, gdzie można przyjść na kawkę, drineczka z pięknym widokiem. A tu już jezioro.
No i tutaj już mamy kąpielisko. Zobaczcie. Super. Jeszcze ja, jeszcze ja, czekajcie. I jedziemy na drugie piętro. Jedziemy na basen. Tak, Leo?
Tak.
<laughs> Dobra, i szykujemy się na basen. Nelcia dzisiaj ze Sky.
A ja na stanie będę.
Co będziesz?
Na stanie.
Na zjeżdżalnię, no tak. Nelcia ma tutaj Sky, Leoś ma takie fajne, ale jeszcze mama obiecała, tak?
Patrzcie, mam muszlę.
Rogalika. A Leoś znalazł muszlę na kąpielisku. Piękna. No i przyjechaliśmy na basen. Tutaj też jest spa i właśnie będę zamawiała za chwilę sobie masaż. Myślę, że na jutro. Na godzinę 11, jeśli będzie miejsce. Zobaczymy. No i lecimy tutaj na basen. No i dobra, umówiłam się już na masaż na jutro. Także super. Dziękuję bardzo. O, a zobaczcie, tutaj jest basen i tutaj lecimy. No i jesteśmy. Tata mówi, ale pachnie chlorem. Dawno nie byłam na takim basenie. Musimy zdecydowanie częściej teraz z dzieciakami się wybierać, no nie? Na basen. Jest w Mońkach i w Białymstoku, także będziemy jeździć. No i wybieramy sobie szafeczkę, przebieramy się i lecimy. No dobra, my idziemy tam, a was, kochani, zostawiam w szatni. A my, kochani, jesteśmy tutaj. Tu jest też takie fajne miejsce. Zobaczcie, przy samym jeziorze jest marina. Taka restauracja, bar, są drineczki, kawka, lody.
No i zobaczcie, dzieciaczki zjadły lody, biegają sobie tutaj, ale widok jest naprawdę przepiękny, przepiękny. Ja zobaczcie, włosy po basenie wyglądają tak, a teraz mamy chwilę oddechu, z Krzyśkiem się śmiejemy, bo dzieciaki zajęły się sobą. Tak kręcili się, kręcili, ale znaleźli zabawę, słuchajcie. Wskakują i zeskakują, tutaj jest takie wyższe wejście, więc wskakują sobie na trawkę, zeskakują z trawki i jest wesoło. A ja nie mogę się nadziwić, jak piękny widok tutaj jest, bo jakby siedzimy w środku, no nie, a tu są takie otwierane, przesuwane drzwi tarasowe i są one otwarte i po prostu przed nami przepiękne jezioro, żaglówki, coś pięknego.
Tak, bardzo dużo.
Wiecie, też dużo nie mogę wam pokazywać, dlatego, bo jest dużo ludzi, tak? I nie chcę latać pomiędzy ludźmi z kamerami, z kamerą, z aparatem, więc wiecie, jak to jest. I muszę tutaj też uważać i też szanować prywatność, ale tyle, co mogę, to wam chcę pokazać. Chcę wam po prostu pokazać, jak pięknie jest na wakacjach też w Polsce, na przykład na Mazurach. Ja kocham Mazury, kocham jeziora, więc czuję się tu po prostu jak ryba w wodzie. A my, kochani, wpadliśmy na żurek. Tutaj mamy takiego pięknego burgerka, podzielimy dzieciaczkom.
To też jest ciepłe. Trzeba dmuchać.
I tutaj jest Nelci rosołek i soczek jabłkowy, a tutaj rosołek Leosia, a tutaj tata.
To smacznego.
Smacznego, na zdrówko. Zobaczcie, jaki ładny burgerek, śliczny. I zajadamy. A dzisiaj, słuchajcie, będzie to też taki fajny wieczorek przy muzyce na żywo. Drodzy, jesteśmy właśnie po kolacji, <laughs> zobaczcie, jest taka malutka siesta chwilowa. Tak jak wam nagrywałam przed chwilą, byliśmy jeszcze na placu zabaw. Super, byliśmy jeszcze na placu zabaw. I co my jeszcze robiliśmy? A, wróciliśmy teraz z placu zabaw i... <laughs> Boże, zaplątałam się. I tam o 19, jest 10 po 19, rozpoczyna się właśnie taki koncert na żywo, więc bardzo fajnie, a my zaraz pomyślimy, co jeszcze będziemy robić.
I słuchajcie, dzisiaj bardzo dużo czasu spędziliśmy też na basenie. Później bardzo dużo czasu spędziliśmy w miniklubie. Jest bardzo fajny miniklub, naprawdę ogromny. Ale wiecie, nie nagrywam tam, bo tam jest po prostu dużo dzieciaczków, więc nie chcę tam też biegać z aparatem. Natomiast dzieci, tak jak mówię, bardzo dużo czasu dzisiaj w miniklubie, na basenie. Byliśmy też później jeszcze na kąpielisku, ale zostawiłam i telefon, i aparat. Także dzieci pochlupały się w wodzie, my trochę poleżeliśmy sobie na leżaczkach, więc super. I byliśmy jeszcze po drugiej stronie hotelu naszego, bo tam były organizowane takie fajne zadania dla dzieci. To jak to się nazywało?
Fitness Club.
Nie, koło tego fitness sport. Co to było? Jakieś takie zawody zręcznościowe, tak?
Trafianie do celu.
Trafianie do celu, dlatego że w tym hotelu też po drugiej stronie jest jeszcze siłownia, jest naprawdę teren ogromny, przepiękny. Z tego hotelu do Mikołajek jest rzut beretem, chyba 5 km, tak mi się wydaje, więc odwiedzimy pewnie jeszcze Mikołajki. O, i taki jest plan. Tu jeszcze chciałabym Wam przedstawić lalę, którą Nelcia sobie wygrała, wylosowała i mówię do Nelci: Nelcia, jak ta lala się nazywa? A Nelcia mówi do mnie: Palła! <laughs> To jest Palła, kochani, jakie to słodkie jest. Zobaczcie, Palła. Palła czy Paula? Palła. Palła. O. Nie wiem, czy tutaj też Wam o tym mówiłam, ale na Instastory obiecałam, że pokażę Wam ten szlafroczek, który Wam ostatnio pokazałam w paczce od Kawska. No, ten szlafrok jest po prostu przepiękny. Zobaczcie tylko na te rękawy, takie centki błyszczące a la panterka. Bardzo mięciutki, bardzo mięciutki materiał. Także Kawska, piękna bielizna, szlafroki, piżamki, koszule nocne, wszystko, słuchajcie, jest szyte oczywiście w Białymstoku, w szwalni, także uwielbiam. Przy okazji Wam jeszcze też pokażę piżamkę, natomiast ta piżamka jest koszulkę nocną, o tak. Ona z tyłu ma całe plecy, właśnie zobaczcie, w takich pięknych tutaj elementach. No piękna jest.
We weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before.